W ogóle zasięg jest? No niby jest.
No spokojnie.
Witam na przeglądzie Orkiestr Dętych w Polichnie dwa tysiące siedemnaście. Ciekawe, ile oglądających będę miał.
Zero.
No cię zaraz. <laughs> Tylko w pionie.
A teraz prawa autorskie za udostępnianie wizerunku innych ludzi.
No proszę cię.
<laughs> Roszczenia.
Cześć.
Ja ci, ja cię zroszczę.
Jarek w ogóle.
Daniel.
Monika. <laughs> A właśnie, to jest mój brat i moja bratowa.
O, też widzę patyk. <laughs>
A!
Idę, zaraz będę puszczał.
Co już chciał?
Bo Łukasz chciał zobaczyć, jak będzie pięknie młodzi.
A jest, jest Monika?
Była gdzieś tu.
Podejdę trochę bliżej.
A przyjdzie jeszcze?
A nie chcę, dobra. A jak to zakończyć? Jest, zakończ.
No przyjechaliśmy, ale nie wiemy, my nie, nie wiemy jeszcze, gdzie kto jest, bo dopiero weszliśmy. Poszliśmy, o tam jest tylko samochód został.